Witam Państwa serdecznie w wideo pokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj kieszonkę firmy Wisport. Jest to HandyPocket, model HandyPocket, tak zwana kieszonka na pas. Jest to model RAL 6003. Jak widać, z przodu mamy dojście do zamka, jest klapa na górze, jest spód tej kieszonki, tył. System MOLLE, są paski, można sobie to przytroczyć do praktycznie wszystkiego, co w ten system jest wyposażone. Większość plecaków ma z przodu, z boku jakieś dodatkowe kieszonki, zasobniki też ten system MOLLE mają, więc można sobie to przeciągnąć. Dodatkowo producent przemyślał, żeby ta kieszonka była dostosowana do pasu, czy to będzie pas biodrowy, czy może to będzie pas przy spodniach. Można sobie to przeciągnąć i mieć to zawsze najbliżej siebie, taką kieszonkę. Przejdźmy do metki, tak jak mówiłem, model HandyPocket, kieszeń na pas, RAL 6003, Cordura 500. I tutaj jest taka pewna nieścisłość, ponieważ te kieszonki 6003 są szyte tak naprawdę z 700. No Wisport traktuje to jako jeden materiał, ale wiem, że ta właśnie kieszonka jest szyta z 750, tak samo WZ93 jest szyty z 1000, czyli z jeszcze grubszego materiału. Wszystkie pozostałe to jest 500. Wymiary tej kieszonki to 16 na 10 na 5. Pokażę jeszcze tą kieszonkę w środku. Jest to zwykła kieszonka bez żadnych dodatkowych gum troczących, przegródek w środku. To jest kieszonka po prostu na rzeczy, które są nam najbardziej potrzebne. Czy chcemy tu sobie wrzucić portfel, telefon, jakieś monety, zapałki, zapalniczkę, czy nawet latarkę. Wrzucamy, szybko wyjmujemy, zamykamy. Dużo też właśnie osób, które aktywnie jakoś spędzają czas, biegają, czy jeżdżą na rowerze, też taką kieszonkę sobie dokupują, żeby przy pasie zawsze mieć, żeby też nie szukać tej kieszonki, bo też wiadomo, nie wszystkie torby biodrowe są na tyle duże, żeby z nich korzystać. Ta torebka jest dosyć malutka, mówię, jakieś klucze czy kilka monet można wrzucić i sobie z tego korzystać. Jeszcze na koniec pokażę różnicę, bo to wiele osób o to pyta. Ta druga kieszonka, która właśnie tutaj doszła, to jest RAL 7013, tu mamy RAL 6003. Taka jest różnica między kolorami tych kieszonek. Dużo osób o to pyta, dlatego też pokazuję dwie rzeczy na raz. Jeżeli chcą Państwo zobaczyć właśnie kieszonkę tą RAL 7013 w takiej wideorecenzji, zapraszam do oglądania naszych innych filmików. Wszystkie inne kolory też prawdopodobnie wszystkie znajdą Państwo na naszym kanale YouTube. Można sobie tam pooglądać dokładnie te wideorecenzje, czy tam wideopokazy. No i oczywiście zapraszam do zakupu albo w sklepie www.kupujesz.pl, albo na naszym loginie na Allegro Kupujesz. Tam też te kieszonki są dostępne. Gdyby coś było niedostępne, prosimy kontaktować się z nami. Najlepiej mailowo bok@kupujesz.pl. Wtedy też jesteśmy w stanie, jeżeli tylko dostępna jest taka kieszonka u producenta, jesteśmy w stanie w przeciągu kilku godzin nawet tą kieszonkę załatwić dla Państwa, więc dziękuję za oglądanie i serdecznie pozdrawiam.